Czy wiesz, że na urządzeniach ES Corroventa możesz sprawdzić ilość godzin pracy danego urządzenia w ciągu ostatnich 12 dni? Ta opcja może być szczególnie przydatna, jeżeli masz na przykład wątpliwości, czy urządzenia nie były wyłączane. Ta opcja jest dostępna, jeżeli zmienisz ustawienia USB na aktywne, zgodnie z widoczną na filmie instrukcją. Po dokonaniu zmiany urządzenie wymaga restartu. Teraz przejdź do menu Statystyki. Teraz możesz zobaczyć, ile godzin urządzenie pracowało w ciągu ostatnich 12 dni. Ponadto możesz również sprawdzić, ile energii zużywało w poszczególnych dniach. Na wszystkich osuszaczach ES Corroventa możesz także sprawdzić, jakie temperatury panowały w pomieszczeniu w ciągu ostatnich 12 dni, jak również jaki był poziom wilgotności względnej. Dzięki temu możesz na przykład stwierdzić, czy materiały nadal oddają znaczącą ilość wilgoci lub czy w pomieszczeniach nie panuje zbyt wysoka temperatura.